Tory, które prowadzą do góry po prostu. I jak to działa, moi drodzy? Po prostu klikamy. I brama nam się otwiera. No będziemy srali, nie?
Magic.
W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać wam rzeczy, których najprawdopodobniej nigdy w Minecrafcie nie zobaczymy. Ale to nie znaczy, że one są złe. One są niesamowite. Naprawdę, jestem w 100% przekonany, że któraś z tych rzeczy, które wam dzisiaj pokażę, wam się spodoba. Zresztą możecie się pochwalić w komentarzu, która rzecz faktycznie wam się spodobała. A co najważniejsze, mam przygotowaną jeszcze jedną paczkę z takimi właśnie rzeczami. Więc jeżeli chcecie kolejny odcinek jutro, też właśnie z tego typu rzeczy, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli po tym odcinkiem będzie 5000 łapek, odcinek dla was wpadnie bardzo szybko. I nie zapomnij subika kliknąć tam z dzwoneczkiem na dole. No, bo to trzeba kliknąć, nie wolno być bez. Co to jest? Co to ma być? Jak jest czerwony guzik, to niedobrze, musi być czarny. Dobra, wydaje mi się, że możemy zaczynać. W każdym razie, nie wiem od czego mam zacząć, od której rzeczy po prostu, one są mega fajne. I zacznijmy chyba od tej, która jest zresztą na miniaturze, żeby nie było, że to clickbait, że dodaję jakieś rzeczy. Serio, w sensie, od tej pory w Minecrafcie, kiedy mamy wgraną właśnie tą rzecz, oczywiście możecie sobie to sami pobrać, możecie zainstalować na swoim świecie i z tego korzystać. Twórcą jest mcmakistein, który tworzy naprawdę niesamowite rzeczy, a ten jutrzejszy odcinek będzie od Command Geeka, który też właśnie takie rzeczy stworzył. Wszystkie linki macie jak zawsze w opisie. Dobra, także od czego sobie zaczynamy? Zacznijmy od tego, że musimy wziąć sobie jakieś tory. Na przykład taką trasę sobie zrobimy z torów, bo czasami zdarza się, że mamy tory faktycznie, żeby sobie coś przewieźć, villagera czy coś takiego, kiedyś z tego korzystałem na przykład, że właśnie villagera sobie do wioski znieść, kiedy wybili mi wszystkich po prostu villagerów. W każdym razie, co jeżeli byśmy chcieli przewieźć sobie, no cokolwiek wózkiem, bądź sami byśmy chcieli przejechać, ale po drodze mamy naprawdę wysoką górę i musielibyśmy zrobić jakieś zakręty, jakieś wjazdy i tak dalej. W tym momencie nie musimy tego robić, jeżeli mamy dodaną taką właśnie modyfikację, a w zasadzie datpacka, w sensie zróbmy sobie tutaj tory napędzane, żeby to jakoś nam się świeciło. W sensie, żeby po prostu dawało nam prąd, bo bez tego może być ciężko, nie wiem jak się rozpędzić inaczej. Dajemy tutaj, dajemy tutaj i w tym momencie naprawdę możemy sobie, <laughs> moi drodzy, zrobić tory, które prowadzą do góry po prostu. Jakbyśmy na Hyperion po prostu wjeżdżali, czy zjeżdżali, bo tam też jest tak pionowo w dół wręcz. Słuchajcie, niesamowita sprawa i <laughs> naprawdę też wygląda po prostu w tym Minecrafcie dziwnie. W każdym razie, serio to działa, możemy sobie wsiąść, na spokojnie, mogę sobie wsiąść i dojechać do góry. Ej, mega, w sensie... Wiem, że raczej w Minecrafcie coś takiego nie mogłoby być, bo no to przeczy trochę prawom fizyki nawet chyba mi się wydaje. A raczej jestem tego pewny. W każdym razie, no <laughs> jest to świetne po prostu. A załadujmy tutaj jakiegoś tego gałgana, jakiegoś nicponia. Mam jakiegoś villagera pod ręką? Ładuj się do środka. Jedziesz, chopie, to jest wycieczka twojego życia. Drugi raz się nie przejdziesz tak do góry pionowo. Widziałeś? No kozackie, chopie, aż ci nogi z wózka wystają. No i spadł. No trudno, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dobra, to jest ta pierwsza rzecz, która jest naprawdę świetna moim zdaniem. Oczywiście, tak jak mówiłem, piszcie w komentarzu, która rzecz wam się najbardziej spodobała z tych wszystkich, które dzisiaj wam tutaj pokażę. Przejdźmy sobie do kolejnej rzeczy. To jeszcze nie będzie, wydaje mi się, najlepsze, co może być, <laughs> ale jest mega zabawne, w sensie nieraz były modyfikacje, które dodawały do naszej gry po prostu rzeczy Z zakresu fizjologii? Dobrze powiedziałem? Można tak ładnie nazwać, w sensie kupsko? Mam nadzieję, że tak jest. <laughs> Nieważne, po prostu do naszej gry, moi drodzy, w tym momencie zostało dodane coś takiego jak fasola. I nie, nie chodzi o Jasia fasola, on nam z tego nie wyrośnie. Jeżeli wyłączymy sobie game moda, będzie na trybie gry po prostu survival i zjemy sobie taką fasolkę. Czekajcie, nie mogę zjeść, bo nie jestem głodny. Dlaczego nie jestem głodny? Halo, jak to się wydarzyło?
Magic.
Dobra, weźmy sobie, zróbmy głód. Chłopie, dawaj, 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 bo to trochę czasu potrwa, a ja tutaj nie chcę mieć półgodzinnego odcinka z kilku jakichś porąbanych rzeczy w Minecrafcie. Kicaj, kicaj, wtedy szybciej będziesz głodny. No, w końcu możemy sobie to zjeść. W ogóle straciłem połowę życia przez te gałgany. Dobra, najedzmy się, w ogóle ta fasolka regeneruje nam bardzo dużo punktów życia. Ale co najzabawniejsze, <laughs> w sensie... Uwaga. <laughs> Po prostu... Teraz rozumiecie, dlaczego wam powiedziałem, że takie rzeczy nigdy nie pojawią się w Minecrafcie. Po prostu... Fasolka, którą zjemy, powoduje, że mamy straszne gazy. I po prostu w czasie gry, jeżeli ją zjemy, no będziemy srali, nie? <laughs> To jest nienormalne. Jesz fasolkę, ja no tam nie wiem ile razy się pierdzi, w każdym razie no walisz takie bączury, że aż cię podnosi. <laughs> Z drachą na gaciach po prostu, mokrego bąka zarawalnie, no. <laughs> O co chodzi? <laughs> Wiesz, to jest takie infantylne, takie głupie, no, ale to jest piękne w swojej prostocie, <laughs> piękne, po prostu to jest piękne, no. Kto z was nie chciał takiej fasolki czasami zjeść w Minecrafcie, że sobie bąki popuszczać? Przecież to jest niesamowite, no. O, i skończyło się pierdzonko, nie ma już walenia bączurów, także wydaje mi się, <laughs> że możemy przejść do kolejnej rzeczy, która została dodana do naszej gry, a w tym momencie na przykład przejdźmy sobie do czegoś, co moim zdaniem każdy w Minecrafcie chciałby mieć. Coś, co jest niesamowicie satysfakcjonującą rzeczą, jeżeli się na to patrzy, jeżeli się z tego korzysta. Dlaczego? Już wam mówię. Wejdźmy sobie delikatnie do ziemi. Spectator. Weźmy sobie gdzieś sobie trafić. No tutaj możemy sobie trafić, nie ma żadnego problemu. Bierzemy sobie survival. Ups, wyłączmy moby, one nie są nam aktualnie potrzebne. Moi drodzy, w tym momencie jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, jakie można zobaczyć. Wykopujesz sobie na przykład żelazo i wykopuje ci się całe złoże, jakie tutaj tylko jest. No, to jest coś niesamowitego, naprawdę. Dla mnie to jest po prostu piękne. Korzystasz sobie z takiego kilofa normalnie, on się w ogóle nie niszczy, to jest nieśmiertelny kilof, on nie ma chyba punktu w ogóle zniszczenia, ale no słuchajcie, ile czasu można zaoszczędzić, ile można nerwów zaoszczędzić przede wszystkim, jak się wykopuje gdzieś tutaj diamenty, gdzieś jest lawa, podchodzisz. No chopie, no kobito, jakie to jest piękne, no.
Najlepsza rzecz, jaką widziałem w życiu. Czemu nikt na to jeszcze nie wpadł? Znaczy w Minecrafcie wiadomo, że nie może tego być, bo to nie miałoby większego sensu, no. <laughs> Nie da się jednym wykopaniem wykopać całego złoża. Ale tak czy inaczej jest to piękne i niesamowicie satysfakcjonujące, że sobie chodzisz, gdzieś tu masz pełno złóż, pełno rzeczy i sobie po prostu bierzesz i sobie i cyk. I mam. Idę dalej. I nic nie ominę. Teraz już nie ma, że o, bo nie chce mi się wykopywać. Przechodzę, biorę sobie złotko. Elo, idę dalej, mam wszystko. To ja mam żelazo. No i bardzo fajnie, nie? Bardzo sympatycznie. Najlepsza rzecz na świecie. Jakby była dostępna taka modyfikacja, to na każdej możliwej wersji Minecrafta bym z niej korzystał i bym na takiej grał. Po prostu... No niesamowita rzecz, nie wiem, czy tak się jaram przez to, że po prostu jestem leniem i mi się czasami nie chce po prostu kopać. Ale no... <laughs> Potwierdźcie, że to jest świetne. W sensie, bo wyjdzie, że tylko ja jestem takim leniem, że nie chce mi się... No, chwilę się przeszedłem, słuchajcie, ja mam już tutaj pełno rzeczy, jestem bogaty. Możemy wylatywać do góry moim zdaniem i korzystać z kolejnych rzeczy, które zostały nam dodane do naszej gry, użyczone chciałem powiedzieć, no nie są użyczone, one są dodane. Gdzie jest moja skrzynka? Tam jest moja skrzynka, lecimy! Kolejna rzecz, moi drodzy, będzie dodawała do naszej gry po prostu, jak to się nazywa, drzwi. Trochę inne drzwi niż zwykle mamy w Minecrafcie dostępne, ponieważ to będą drzwi akurat na trzy bloki. W sensie coś, co też może nam się w zasadzie przydać, bo jest to dosyć fajna rzecz, bo czasami jest tak, że nasz dom nie jest symetryczny i faktycznie fajnie by było mieć po prostu wejście na trzy drzwi, na trzy bloki po prostu. Więc w tym momencie dostajemy coś takiego jak bramę garażową po prostu. I jak to działa, moi drodzy? Po prostu klikamy i brama nam się otwiera. Jeszcze zniszczyła nam bloki przy okazji, ale no to jest mega fajne, że podchodzisz sobie, otwierasz, ta brama schodzi tutaj do góry, dosłownie jak w garażu. I otwarte, zamknięte, wszystko działa tak jak powinno. A jeżeli nawet nam nie pasuje w domu to, że ta brama jest z żelaza, możemy włączyć sobie akurat w tym przypadku game moda, bo nie mam rzeczy przy sobie, wziąć po prostu drewno i rzucić. I w tym momencie mamy drewniane drzwi i to już wygląda naprawdę kozacko. I takie coś też fajnie by było, gdyby było w Minecrafcie. Nie wiem, co wy myślicie, ale mi się to naprawdę podoba. I tutaj zniknęły w ogóle bloki. Co będzie, jeżeli to zamknę? I na przykład weźmiemy sobie tutaj netherrack. Czy to jest szansa, że netherrack zniknie, jeżeli to otworzę? W sensie go zniszczy? Nie, netherrack jest nieśmiertelny. Okej. Z tym, że jak widzicie, tej bramy nie da się zniszczyć. Ona jest niezniszczalna w tym momencie. Jeżeli byśmy ją źle postawili, no to jest zawsze szansa, że możemy ją sobie zniszczyć. Z tym, że potrzebujemy do tego 64 TNT. I nie chodzi o to, że musimy to wysadzić, po prostu wystarczy, że sobie to rzucimy. I nasza brama po prostu w tym momencie znika. Dobrze, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Co my to jeszcze mamy? Czekaj, weź te rzeczy, bo one są niepotrzebne. Okej, zacznijmy może sobie od tego. Scarecrow. Scarecrow. W sensie, o co tutaj chodzi? To jest strach na wróble. W sensie, to jest mega przydatna sprawa, przynajmniej tak jak ja sobie grałem kiedyś na survivalu w Minecrafcie, czy tam na Gałganowicach, czy gdziekolwiek. Jeżeli mamy naszą farmę po prostu, powiedzmy, czekaj, tam gdzieś była chyba farma, no nie?
Gdzieś tutaj sobie robiłem wcześniej do testu wszystko. Okej, mamy farmę, mamy nasze zboże, to wszystko sobie fajnie rośnie i okej. Ale co jeżeli na przykład byśmy mieli taką farmę stworzoną albo w wiosce, gdzie jest pełno villagerów, oni chodzą, bo też jakby korzystają z tych farm, niszczą je, bądź zwierzęta po prostu łażą i nam atakują, znaczy nie atakują, po prostu łażą i niszczą nam naszą farmę. Bierzemy sobie takie jajko, stawiamy sobie tutaj stracha na wróble. I to w tym momencie będzie broniło naszych zbiorów, znaczy nie zbiorów, też naszych sadzonek po prostu. Bierzemy sobie, powiedzmy, że może osadnika, weźmy sobie świnkę, weźmy sobie krówki, nie wiem, czy będzie atakowało swoją drogą osadnika. Krowa, jak jest krowa w Minecrafcie? Mamy krowę i ta krowa jest atakowana, żeby tutaj, zobaczcie, wszystko w zasadzie, co jest dookoła, żeby nam nie właziło na nasze rzeczy. W sensie na nasze zbiory. Stoi sobie i broni, ale to jest, można sobie to wykorzystać na przykład do tego, żeby broniło nam faktycznie tutaj zbiorów, ale też, niby dlaczego nie, możemy sobie to postawić koło domu i będzie broniło nam wejście na chatę, czy dookoła wioski, czy jakiejś bramy. Też da radę, że po prostu było to dla nas do ochrony, więc moim zdaniem naprawdę mega sprawa i coś takiego by się przydało w Minecrafcie. Tylko co oczywiście to nie ma większego sensu i raczej w Minecrafcie, tak jak mówiłem wcześniej, nigdy nie zobaczymy. Swoją drogą nie wiem, czy mówiłem, ale kolejne rzeczy, które bym pokazał jutro, jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem 5000 łapek w górę, będą dotyczyły tych samych kategorii. Ale to wytłumaczę wam generalnie jutro, o co chodzi i skąd to wszystko jest. W każdym razie możemy, wydaje mi się, przejść do kolejnej rzeczy, a mianowicie weźmy sobie, walmy te jajka, bo wszystko już tutaj pokazałem. Kill off też już pokazałem. Mamy trzy ostatnie rzeczy. Mamy bas, Gender Reveal Party, w sensie to chodzi o imprezę, gdzie... To powiem wam, jak będę to pokazywał. Na razie weźmy sobie kartę Uno, <laughs> bo taką też mamy w tym momencie w grze. O co z nią chodzi? W tym momencie, moi drodzy, gdybyśmy spotkali na przykład szkieleta bądź innego gracza, to głównie ma działać z innymi graczami, ale z racji, że jestem na survivalu, nie mam teraz nikogo pod ręką, no to będę musiał pokazać to po prostu na przykładzie właśnie mobów. Więc włączmy sobie tryb łatwy, weźmy sobie na przykład szkieleta i włączmy survival. Jeżeli strzeli do mnie szkielet w tym momencie, to oczywiście zadaje mi... Ale traf jeszcze, ty zezolu. Możesz trafić? Ty, on mnie ani razu nie trafił, ogarniacie, o co chodzi? Jezus, w końcu! Co za... Nie, ja muszę jakiegoś innego załatwić. W każdym razie, on teraz zadaje mi obrażenia, jeżeli mnie trafi. Jeżeli mam przy sobie kartę Uno, to po prostu obrażenia zadawane są jemu, a nie mi. Jak widzicie, że mnie trafia, to nawet pokazuje się taki efekt jakby uderzenia od tej karty. Nie jest w stanie nic mi zrobić i w przypadku mobu po prostu wygląda to w ten sposób. Jeżeli byśmy byli na przykład z innymi graczami, to wtedy sytuacja ma się nieco inaczej i w tym momencie, jeżeli oni na przykład by nas bili i dali radę, by nas zabić, to oni giną przez to, że zabili nas, bo mamy kartę Uno, kartę odwrócenia po prostu. Taka śmieszna rzecz, taka mała, a tak cieszy.
Dobra, przechodząc dalej, zostały nam dwie ostatnie rzeczy. Możemy sobie zrobić coś takiego jak bas, w sensie <laughs> nie wiem, do czego to może być potrzebne, ale jest to rzecz, którą możemy sobie na przykład postawić i co wam to przypomina? Możecie napisać w komentarzu, co to jest. Podejrzewam, że kojarzy wam się to z safe'em. Nie, to nie jest safe, przynajmniej mi się to kojarzy z safe'em. Weźmy sobie Creative'a i o co z tym w ogóle chodzi, moi drodzy? To jest po prostu głośnik. Mówiłem, że to jest głośnik już, czy nie? Czy mówię to drugi raz, bo totalnie nie wiem. W każdym razie, o co z tym chodzi? Jeżeli weźmiemy sobie tutaj ten proch, gdzieś powiedzmy tu i klikniemy sobie przycisk, to jest to głośnik z basem. Czyli jeżeli klikniemy go tutaj, to bas jest na tyle mocny, że jest w stanie nas odepchnąć. I to działa tak samo, gdybyśmy na przykład wzięli sobie jakieś zwierzęta. Możemy to sobie zniszczyć tutaj, bo akurat o to się przeblokowałem. I patrzcie, weźmy sobie tutaj na przykład owieczki, czy tam świnki, cokolwiek. To jest super, jeżeli go klikniemy, to świnki, które są naprzeciwko tego głośnika, powinno nam odrzucać. Nie wiem, dlaczego tylko tej jednej nie odrzuciło. Okej, to mało odrzuciło. W zależności chyba od tego, gdzie te świnki jeszcze stoją. Jak damy sobie tutaj, to ją... No właśnie, <laughs> odrzuci. Totalnie głupia rzecz, totalnie nie mam zielonego pojęcia, do czego może być to przydatne, ale jest, bo generalnie te modyfikacje datapack pochodzi z walki jakby dwóch osób, w sensie dwóch twórców datapacków, mianowicie Command Geeka i McMakisteina, gdzie właśnie mieli kategorię i mieli sobie tworzyć rzeczy pod daną kategorię i stąd to się na przykład wzięło, że tutaj mamy bramę i ten drugi twórca także stworzył coś a la drzwi. I to faktycznie będzie jutro, tak jak mówiłem wcześniej, no nie? Na kanale. Jeżeli oczywiście chcecie i dobijecie 5000 łapek w górę pod filmem. Dobra, w takim razie możemy chyba przejść do ostatniej rzeczy i w tym momencie mamy po prostu Gender Reveal Party. I na czym to polega? To chodzi chyba o to, że jeżeli z tego skorzystamy, to jest to jakby prezent, tak? W którym dowiadujemy się, czy nasze dziecko jest chłopcem, czy dziewczynką. Dowiadujemy się po prostu na imprezie. Coś takiego jest chyba za granicą organizowane, nie wiem. U nas po prostu się dowiadują i elo, i wiadomo, że jest. W każdym razie ma taki prezencik. Jeżeli go klikniemy prawym przyciskiem myszy, to wybucha i pokazują nam się baloniki. I tutaj, no jak widzicie, są to baloniki niebieskie, co by pokazywało i mówiło nam, że to po prostu jest chłopiec. Można sobie zrobić więcej takich... Aha, nie możemy więcej, czekaj, bo jak tam zrobię, to to wybuchnie wszystko. Jeżeli klikniemy sobie tutaj, to na przykład teraz mamy fiolet różowe, czyli wiadomo, że jest to dziewczynka. I <laughs> po prostu tyle, no więcej się nie da pokazać, no. Po prostu tyle i chyba aż tyle, jeżeli <laughs> chodzi o te rzeczy. Także ja mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiacie łapeczki w górę. Pamiętajcie, że 5000, jutro kolejny odcinek z tego wpada i kolejne porąbane rzeczy po prostu wam pokażę. Także dzięki, że byliście, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Siemanko, cześć, pa pa.